Jest to dla mnie najbardziej niepełnosprawny zawodnik na świecie i najbardziej pełnosprawny człowiek, jakiego znam w życiu.
Konie dla Magdy to jest jej całe życie. Właściwie od urodzenia tam kupowała takie koniki na biegunach, bo to po prostu już chyba miała we krwi.
Konie pomagają mi utrzymać sprawność fizyczną, dużą ulgę psychiczną, nadają mi po prostu poczucie niezależności, wolności. Przy mojej niepełnosprawności jest to po prostu duża ulga w poruszaniu się na co dzień, jak ja pojeżdżę, po prostu potrenuję. Ja choruję na dziecięce porażenie mózgowe od urodzenia. Startuję na pierwszym poziomie w paraujeżdżeniu. Klasyfikatorzy, którzy klasyfikowali mnie wiele lat temu, mieli bardzo duży problem z zakwalifikowaniem mnie na ten poziom, ponieważ stwierdzili, że jest to niemożliwe, że ja w ogóle jeżdżę konno.
Ona powinna mieć oddzielną kategorię niepełnosprawności. To znaczy ona jest, no nie wiem, o, o trzy kategorie bardziej niepełnosprawna od tych, z którymi startuje, z którymi rywalizuje.
Bardzo dobrze, teraz siedzisz, Magda. Dobrze, i od razu od środka jedziemy koło dwadzieścia metrów. Magda startuje w grupie, która jeździ tylko stępem. Z racji na to, że jednak skurcze mięśni nie pozwalają jej na utrzymanie prawidłowej postawy w wyższych chodach. Czasami jeździ treningowo kłusem, natomiast w jej kategorii niepełnosprawności nie ma chodów wyższych. Możesz teraz przez półwoltę i na środku od razu koło z rzuciem ręki, z ręki w drugą stronę. Magda spędza na koniu podczas jednego treningu około trzydziestu do czterdziestu minut. Czasami jeździ na dwóch koniach tego samego dnia. Myślę, że stara się jeździć pięć dni w tygodniu, natomiast my razem mamy treningi dwa, trzy, chyba że jesteśmy blisko zawodów i Magda potrzebuje więcej, to dostosowujemy ilość dni treningowych do jej potrzeb. Tak, i znowu jedziemy koło dwadzieścia metrów.
Miałam czternaście lat, jak zainteresowałam się jeździectwem i końmi. To spowodowało, że skończyłam szkołę hodowli koni, studium. Wtedy mam podyplomową szkołę hodowli koni. Wyhodowałam swoich bardzo dużo źrebaków. Sprzedałam te źrebaki. Rozwinęłam swoje stajnie, w której pracują wolontariusze.
Pomagają mi prowadzić tą stajnię. No i trzymam koniki dla siebie, uprawiam sport. Także uważam, że jestem spełnioną kobietą, jeżeli chodzi o zawodową część i, i osobistą. Jestem osobą spełnioną. Dla mnie starty w różnych zawodach międzynarodowych i krajowych są y, takim sprawdzianem moich umiejętności, sprawdzianem pracy, którą wkładam tutaj na co dzień. Jeżdżę dzień w dzień, powtarzamy te same elementy i jedziemy na zawody po to, żeby się sprawdzić, na ile jesteśmy z konikiem zgrani. Udział, sprawdzanie się, spotykanie się z różnymi osobami jest to dla mnie ważne. Wynik jest wynikiem jakby drugorzędnym dla mnie.
Riding for Team Poland, Magdalena.
Magdy największe osiągnięcia to są wyjazdy na Mistrzostwa Świata. Była dwa razy do tej pory. Raz uplasowała się na dwunastym miejscu, co moim zdaniem jest naprawdę dużym osiągnięciem. Zakwalifikowała się również na Olimpiadę. Wprawdzie no, nie pojechała na nią, ale, ale myślę, że kwalifikacja to jest bardzo, bardzo duży zaszczyt. I no, dowód na to, że, że ta jej praca wielo, wieloletnia przyniosła efekty.
Dążę do uczestnictwa w olimpiadzie za cztery lata. Mamy kolejną olimpiadę i, i trenujemy, ćwiczymy, żebyśmy się dostali na olimpiadę kolejną po prostu. Konie są dla mnie całym sposobem na, na życie, są codziennością. Bez nich nie wyobrażam sobie życia.